Krzesełki załadowane, trzeba zobaczyć, jak bardzo ta gra mnie oskamuje na tych kufrach.
Nie opłaca się, nie kupuj.
Jak to nie? Chociaż raz w życiu trzeba być hazardzistą poza betowaniem meczów.
Padłem.
No a to mi traku... No to... <laughs> Przecież ta gra to jest do pizdy.
Kupiony, już za późno, Marcin, już mnie pochłonęło. Duża paczka połatwionego czarny żeton.
Starałem się jak mogłem.
Ja pierdolę.
No ludzi, kurwa, to przecież tego chuja na strzała nie umiesz ściągnąć.
Ale to właściciela.
Złoto i kuferek kuponów. Dobra, chyba będą. Nie no kurwa, co to za skam jebany. Dobra, jest Bogo z klątwą chociaż tyle.
Kurwa.
I skam Bogo na extra dwadzieścia siedem procent.
Aha.
Co to kurwa jest?
No to dwadzieścia siedem procent też dostałem, nie wiem. Teraz czym ryja, no to.
To lepiej nie.
Dostałeś jakikolwiek kuferków więcej niż dwa przedmioty?
Zator.
Bo jak G B S mi pierdolił, że kurwa cztery w jednym kufrze miał, to coś mi się... W... Nie, nie jarzy mi się, kurwa.
Ty, ale t- bardziej się opłaca te cztery czy ten jeden?
A jak myślisz, kurwa?
Ten jeden. Bo wydasz jeden, zobaczysz, że gówno i
Jestem.
Brawo.
więcej nie otwierasz.